Ten przepis na bakłażana pobił wszelkie rekordy. Zetrzyj mozzarellę. Posyp serem papier do pieczenia. Wlej wodę do miski. Dodaj sól. I wymieszaj. Pokrój bakłażana na cienkie plasterki wzdłuż. Umieść bakłażana w osolonej wodzie. Pozostaw na piętnaście minut. Osusz bakłażana ręcznikiem papierowym. Połóż plasterki bakłażana na serze. Wymieszaj z solą, z czarnym pieprzem i olejem roślinnym. Posmaruj bakłażana przyprawionym olejem. Piecz przez dwadzieścia minut. Drobno posiekaj cebulę. Drobno posiekaj paprykę. Włóż warzywa na patelnię. Dodaj mieloną wołowinę. Dopraw kminem, proszkiem imbirowym, papryką, sól i czarny pieprz. Dodaj starty czosnek. Dobrze wymieszaj. Dodaj sos pomidorowy, wodę i koncentrat pomidorowy. Gotować pod przykryciem przez pięć minut. Dodać pietruszkę. Na bakłażany położyć mielone mięso. Posypać mozzarellą i parmezanem. Zwinąć bakłażany z farszem w rulen. Posmarować sosem pomidorowym. Na wierzchu położyć plasterki mozzarelli. Posypać oregano. Pieczemy przez piętnaście minut.